Siemaneczko, siemaneczko!
Siemaneczko, siemaneczko.
Z tej strony oczywiście GO Gamers.
Martix i aggiee.
A dzisiaj chcielibyśmy opowiedzieć o specjalnej rzeczy, która wreszcie pojawiła się na naszym kanale.
Czyli wspierający.
Wspierający kanału! Kto czekał, się doczekał, bo już nareszcie mamy wspierającego kanału.
Dokładnie tak. Są to trzy poziomy, na które się składa.
Dokładnie. Pierwszy poziom, czyli początkujący wspierający. To możecie za niego dostać. Oczywiście, mając ten poziom, macie na czacie na żywo specjalne plakietki do wyświetlania, żeby było was lepiej widać, tak jak i specjalne emotikony GO Gamers, Kewiczek, Skrzynka czy Lama,
To nie Kewik, to Pepsi, a skrzynka to jest pudło fryt.
Pepsi. Dokładnie, dokładnie, to jest pudło fryt i możecie tego używać na czacie właśnie, to jest tylko dla wspierających opcja. Oczywiście również do tego dochodzi kontakt przez media społecznościowe. Jeśli coś chcecie, macie jakąś sprawę bądź chcecie pogadać, odpiszemy, postaramy wam się odpisać jak najszybciej, nawet i od razu.
W pierwszej kolejności.
Dokładnie. No i tak jak mówiliśmy, dodatkowo na live macie specjalne emotikonki, czyli emotikonki i plakietki, których możecie używać na live. I to jest właśnie pierwszy poziom za 5 zł.
Dokładnie tak. 4,99.
Dokładnie, teraz przechodzimy do drugiego poziomu, Przyjaciel GO Gamers.
Tak, przyjaciel GO Gamers wspiera nasz kanał miesięcznie za 14,99. No i oczywiście ma dostęp do bonusów z poprzednich poziomów, a także wystąpienie w odcinku. Przede wszystkim ma pierwszeństwo w odcinkach oraz pozdrowienia na tych odcinkach. To jest już dość taki, myślę, super bonus.
Tak, na każdym odcinku.
Również ma dostęp do niepublikowanych materiałów. Czasami będziemy udostępniać takie właśnie różne rzeczy, które nie będą publikowane dla wszystkich, ale tylko dla Was, na przykład jakieś wpadki podczas kręcenia przez nas odcinków. No i przechodzimy do ostatniego poziomu,
Najwyższego, czyli poziom trzeci w ekipie GO Gamers.
czyli jesteście w naszej ekipie.
Tak, oczywiście tu jest dostęp też do poprzednich bonusów z pierwszego i drugiego poziomu, a do tego dochodzi bardzo dużo, bo jako pierwsze dochodzi po pierwsze zniżka na gadżety minus 20%, w tym nasze pendrive'y właśnie.
No właśnie, nasze piękne pendrive'y w trzech wersjach kolorowych.
Dokładnie.
Zachęcam do zakupu minus 20 od podstawowej tutaj ceny.
Tak, jeśli jesteś na tym etapie wspierającego, to jest minus 20%.
Masz taniej.
Dodatkowo dla osób, które mają problem z zagraniem ze mną z mikro podczas live'ów, poza live'ami, nie? To jest możliwość grania z Martixem w gry, czyli jeśli chce ktoś pograć ze mną w gierki na luzie, pogadać, to oczywiście na tym poziomie z takimi wspierającymi Mogę pograć no z mikro, nie?
Poza live'ami. No z mikro, no.
Tak, i oczywiście transmisja na żywo tylko dla wspierających. Będą tam się odbywały jakieś specjalne, nie wiem, czy jakieś eventy, specjalne gry, zabawy. To tylko od was zależy, co na tym live'ie będziemy robić.
Tak, dokładnie. No i to są właściwie wszystkie nasze bonusy. Mam nadzieję, że Wam się podobają i zachęcamy do wspierania naszego kanału i dzięki Wam zaszliśmy tak daleko.
No i co? Mam nadzieję, że będziecie dalej z nami. Zobaczymy, kto zostanie pierwszym wspierającym i kto będzie na jakim poziomie, więc co? Więc
Każdy poziom jest super, więc zachęcamy.
dokładnie, więc widzimy się niedługo pewnie na odcinku bądź live. Cześć wam!
Dokładnie. Trzymajcie się, cześć!